A ona właśnie o tyle jest wyjątkowa w przeciwieństwie do tych, do tych różnych kresowych um, mateczek, co siedziały tam spokojnie w tych klasztorkach, że ona y, ten męski świat sobie podporządkowała i po takich latach tłamszenia wreszcie powiedziała dość, owdowiała, zebrała się w sobie i zawojowała pół świata. Doszedłem do tego w ten sposób, że chciałem przełożyć taką osobliwą książkę, kuriozalną zupełnie, um, historię Rózgi, książkę napisaną przez Jamesa Glassa Bertrama. I zgooglowałem tę Makrynę, bo to taka ciekawa historia, nigdy o niej nie słyszałem i natrafiłem na jakiś tekst w internecie, że to oszustka. Więc z taką adnotacją krótką tej, o tej historii zaniosłem to do wydawnictwa i Beata Stasińska powiedziała mi, że tej książki to oni nie wezmą do tłumaczenia, ale ta Makryna to jest niezła postać. I namówiła mnie, żebym spróbował coś wokół tego zrobić i rzeczywiście im No im bardziej mi zaglądał do garnuszka, tym więcej było tam miodu i, yy, i, yy, i z, to, z tego się wzięła powieść. No decydujące, myślę, było dla mnie to, że ona kłamała, ale mówiła prawdę. No Makryna jest, yy, jest tym instrumentem wiodącym, bo ona opowiada swoją historię, ale równocześnie to jest historia całej emigracji, całego romantyzmu polskiego. To jest okres y, spsienia takiego, smutna emigracja siedzi w Paryżu, piętnaście lat minęło od tego zrywu, niewiele się dzieje, a tu nagle pojawia się ta, ta wspaniała postać, która w sobie no, zamyka wszystkie potrzeby tej grupy i tej epoki. Makryna jest o tyle ciekawa, że ona opowiada prawdziwą historię przeżytej przemocy. Ona ma na całym ciele potworne blizny, rany, jest obdukcja lekarska zrobiona w Poznaniu. Rzeczywiście była katowana, tylko nie była katowana przez rosyjskich wojskowych na służbie biskupa, którzy mieli ją niby przekonywać do przejścia na prawosławie. Była katowana przez swojego męża, ale też rzeczywiście rosyjskiego wojskowego w, w randze kapitana. Natomiast to, to nie była historia do opowiedzenia. Natomiast jeśli przełożyła to na tę historię katolicko-narodową, to, to zadziałało i ona jako, jako ta święta męczennica, niepokalana matka w jakimś sensie. Tutaj pojawia się ta figura właśnie niepokalanej matki. Jeszcze ona jest taka opiekuńcza, oni ją nazywają, że ona jest jak taka gospocha. Ona jest taka duża, ciepła kobieta, mówi prostym językiem. Norwidowi mówi, że ona to najbardziej lubi sadzić kapustę. Że to jej sprawia przyjemność.
I oni to kupują oczywiście, bo to są, bo to jest w jakimś sensie, to są ich matki. Bardzo chcą uwierzyć, a ona jest bardzo sprawna w tym, co robi. Dlatego, że ma niesamowitą inteligencję emocjonalną i dar mówienia. I wie dzięki inteligencji emocjonalnej, co ma mówić, a, a dzięki darowi mówienia wie, jak mówić. I trafia do wybitnych intelektualistów, trafia do żurnalistów, trafia do y, wielkich dam, trafia do biskupów, trafia do y, bardzo różnych grup społecznych i z każdą z, z tych grup, z każdym z tych ludzi umie rozmawiać w taki sposób, żeby go kupić, żeby go chwycić za, za najczulsze miejsce i przyciągnąć do siebie. A, i to jest no, niesamowita umiejętność i to jest, myślę, umiejętność, którą ona wybudowała w tym strasznym, wykształciła w tym strasznym życiu. To znaczy, jak ktoś jest całe życie katowany, upokarzany i tłamszony, to żeby przetrwać, żeby przeżyć na zasadzie instynktu samozachowawczego, musi wybudować w sobie, wytworzyć y, takie umiejętności psychologiczne, które mu to, y, to przeżycie umożliwią. To jest taka przetrwalnikowa inteligencja. Emocjonalnie się wahała, że może raz bardziej wierzyła, raz mniej. Na pewno to, jak znakomicie, błyskawicznie i błyskotliwie poradziła sobie z księdzem Semenenko, takim jedynym zmartwychwstańcem, który miał pewne wątpliwości co do jej, co prawdziwości jej historii, no to wskazuje, że ona jednak potrafiła to cynicznie rozgrywać i bardzo sprawnie i znakomicie rozgrywać tych zmartwychwstańców przeciwko sobie nawzajem. Czyli no, musiała wiedzieć, przed czym ucieka, tak? Gdyby, gdyby była rzeczywiście zupełnie zatopiona w obłędzie, to przecież by takiej sprawnej akcji nie przeprowadziła cynicznej. Makryna mówiła specyficznym bardzo językiem, bo ona y, imitowała język taki religijny, kościelny, z pewnymi powtórzeniami stylistycznymi. Używała bardzo autorskiej ortografii i, i składni, ale kiepsko pisała. Bardzo stresowało pisanie, to widać, że to było dla niej trudne. Jednego jestem pewien, tego, że ona nie zaplanowała tej akcji. Ona po prostu ratując się wymyśliła ten, ten pomysł, że będzie się podawała, tak jak każdy żebrak ma, jakiś, ma jakąś swoją historię chwytliwą, przynajmniej w tamtych czasach miał, tak i ona miała. Tylko że jak się zaczęła jej palić ziemia pod nogami na Litwie, to uciekła do Poznania i tam nagle okazało się, że ta historia chwyciła znacznie bardziej. A im dalej jechała, jak już później Paryż i Rzym, to, to rosła, rosła, rosła i już w pewnym momencie stała się tak znana w całej Europie, że nie mogła po prostu sobie pojechać do sąsiedniego, sąsiedniej krainy i od, od nowa startować. Nie, no to już była słynną Makryną, już to za dużo zyskała, żeby teraz to tracić.
Są też różne notatki na temat śmierci Makryny i według jednej z nich Makryna umarła spokojna, radosna i szczęśliwa, a według drugiej potwornie się miotała i mówiła, że pójdzie do piekła. Przy czym jest to wiadomość sprzed ujawnienia oszustw Makryny, jeszcze z dziewiętnastego wieku, z epoki. Także być może, być może jest prawdziwa. Premiera Makryny zbiegła się w czasie z taką największym natężeniem kłótni o konwencję antyprzemocową w Polsce. Co oczywiście było zupełnie nieplanowane, tak? Ale e, wtedy właśnie pewien poseł bodajże z, z, z P S L u powiedział, że właśnie w Polsce nie jest potrzebna taka konwencja antyprzemocowa, bo kobiety w Polsce są szanowane i one nigdy nie były bite, to z, prawda?
To tylko Makryna wie.
I tutaj, i myślę sobie, no właśnie in your face, proszę bardzo, matka Makryna.